Druhny i druhowie. W przyszłym roku obchodzić będziemy setną rocznicę powstania Chorągwi Lubelskiej Z H P, chorągwi męskiej i żeńskiej. Rozpoczęły one swoją działalność dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, zastępując istniejące wówczas inspektoraty okręgów. Ostatni zjazd Chorągwi Lubelskiej Z H P zobowiązał wszystkie władze chorągwi i władze hufców do aktywnego włączenia się w organizację wydarzeń związanych z setną rocznicą utworzenia chorągwi. Zjazd zobowiązał nas także do przeprowadzenia kampanii Bohater. Na początku stycznia został ogłoszony konkurs na bohatera chorągwi. Instruktorzy, drużyny mogły zgłaszać swoje propozycje. Otrzymaliśmy trzynaście zgłoszeń, za które serdecznie Wam dziękujemy. Powołana przeze mnie kapituła kampanii Bohater, w skład której weszli komendanci hufców, władze chorągwi, zespół metodyczny chorągwi, zapoznała się z Waszymi propozycjami. Spośród Waszych zgłoszeń kapituła wybrała pięć propozycji, które chcemy Wam dziś przedstawić. Od dziś do pierwszego maja każdy instruktor i drużynowy może oddać swój głos na bohatera chorągwi. Zapraszamy Was na stronę bohater dla lubelskiej kropka p l. Znajdziecie tam biogramy kandydatów, zaproszenie na dwie wideokonferencje instruktorskie poświęcone kampanii. Wreszcie znajdziecie tam formularz, za pomocą którego będziecie mogli oddać swój głos. Druhny i druhowie, serdecznie zapraszamy Was do włączenia się w wybór bohatera naszej chorągwi. Razem twórzmy kolejne sto lat Chorągwi Lubelskiej Związku Harcerstwa Polskiego. w w w kropka bohater dla lubelskiej kropka p l. Czuwaj!